Czołem leśni ludzie, witajcie na kanale Przygody na łonie przyrody. Dzisiaj ciąg dalszy ogniska szwedzkiego. Ostatnim razem zabrakło pamięci, niestety, i skończyliśmy na etapie, jak już płonęło. Dzisiaj rozpalę przy Was ognisko jeszcze raz, przy okazji sam sobie potrenuję, potem ugotujemy wodę na kawę i zjemy sobie pączka, no bo wiadomo, dzisiaj tłusty czwartek, dzień święty święcić. Pieńka już przygotowałem, nie chciałem Wam głowy zawracać, poszło sprawniej borowanie niż ostatnim razem. Oglądajcie, zostańcie ze mną, razem się napijemy kawy i Wy też sobie naszykujcie, akurat w tym czasie, jak Wy będziecie szykować, ja rozpalę ognisko. Po czym poznać, że dziura jest na wylot? W sensie tu jedna, tu druga? Po dźwięku. <laughs> Nie wiem, czy to słychać. Dobrze, także zaczynamy, bierzemy się do pracy. Drodzy moi, stało się to, czego się obawiałem, czyli zmieniła się pogoda, zaczęło strasznie wiać i konieczna była ewakuacja. Całe szczęście nie zdążyłem jeszcze rozpalić pieńka, więc wziąłem go pod pachę i przenieśliśmy się w głębszy rejon lasu. Fajnie to gra. Także lecimy. No i tak, drodzy moi, nie było łatwo, ale na szczęście, wiecie co, znalazłem, tu Wam wrzucę przebitkę po drodze pieńka, starego sosnowego pieńka, który wyglądał mega, mega słabo. Ale w środku miał złoto, drodzy moi, złoto znalazłem, proszę bardzo, pokazuję i objaśniam. Żywica w czystej postaci, właśnie ta żywica pozwoliła mi bez problemu rozpalić. Kora brzoza fajna, tylko że kora brzozy się zwija, jest taka sobie. Natomiast żywica to jest to, co mi tutaj pomogło dzisiaj. Więc coś z tego będzie. Powolutku tam już nam się rozpala, tu już widzicie dymek, a tutaj widać ogień. Mam nadzieję, że widać. Więc myślę, że coś z tego będzie. Wiatr trochę przeszkadzał, bo parę razy mi tutaj zdmuchło i musiałem powtarzać, także za pierwszym razem się nie udało, niestety. Ale chyba za trzecim czy czwartym razem przy odpowiedniej dawce złota rozpala nam się to. Także jeszcze myślę, że chwilkę i górą pokaże się płomień. Jeszcze trochę złota dołożymy.
Żeby na pewno tam nic nie wygasło. Grunt to, żeby tutaj w dolocie już jakiś żarek się zrobił, nie? To wtedy już to ciepło tutaj sobie wychodzi kominem. Zresztą tutaj fajnie widać, nie? W ogóle to wiatr wieje właśnie prosto w dziurę, z tamtej strony, zresztą widać, gdzie leci dym. I wytwarza nam cuk. Oczywiście nie zaszkodzi czasem dmuchnąć. No i już, nie? I teraz tylko poczekać, aż się to rozhajcuje. Woda już gotowa. Do zobaczenia za chwilę.
Sit with me by the campfire and tell me about your day. And play that guitar for me. I could listen all night. We could just run away. Out here
I mamy to. Doczekałem się, drodzy moi. Woda się właśnie zagotowała. Trochę mi się zmoczyły rękawice, ale to nic. O, widzicie, jak to działa? Tak to teraz działa. Ładnie płomyczek wychodzi. Dobra. Siup. Siup. Jak tam uszka? O! Nawet bardzo niegorące. Bardzo niegorące, ale jednak użyję rękawicy. No i cóż. Doczekałem się, zasłużyłem chyba na pyszną kawę. Dobra. Proszę bardzo. Postawimy sobie na liściu. Na wypadek, jakby się miało rozlać. Woda na dolewkę została. Drodzy moi, z okazji tłustego czwartku życzę Wam jak najwięcej wypadów w plener, kawy przyrządzonej na ognisku
with me by the campfire
i dobrego pączka smacznego.
and tell me about your day.
Play that guitar for me. I could listen all night. We could just run away. Out here where the dirt ends and life begins. When the sun goes down, we can see the stars again. Where the dirt ends and life begins. When the sun goes down, we can see the stars again.
No i drodzy moi, po raz kolejny zdrowie wasze i po raz kolejny wychodźcie w plener. Wiecie, w murach to ludzie umierają. Tu się żyje.
Life begins where the dirt ends. Life begins where the dirt ends. Where the dirt ends. Begins. When the sun goes down, we can see the stars again.